Trogir. Jedno z najlepiej zachowanych miast romańsko-gotyckich w Europie Środkowej. Jest to miasto portowe leżące na wybrzeżu Morza Adriatyckiego w środkowej Dalmacji. Prawdopodobnie pierwszymi mieszkańcami byli Ilirowie, a na pozostałościach ich siedziby w trzecim wieku przed naszą erą osiedlili się Grecy. Założyli oni port handlowy o nazwie Tragurion, w tłumaczeniu Kozia Osada, od greckiego słowa tragos znaczącego kozioł. Geneza tej nazwy nie jest skomplikowana. Grecy osiedlający się na wyspie zostali przywitani przez pasące się kozy. Tak więc z czego słynie chorwacka kozia wólka? Oprócz hałasu samolotów podchodzących do lądowania na lotnisku w Splicie dosłownie co piętnaście minut, to jeszcze ze Starego Miasta, które od dziewięćdziesiątego siódmego roku jest wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. W tym odcinku zajmiemy się właśnie Małą Wenecją, czyli średniowieczną trogirską starówką leżącą między wyspą Ciovo a kontynentalną Chorwacją. Od razu jakbyśmy się przenieśli w czasie do minionej epoki. Piękne palmy, piękne i drogie jachty, piękne dziewczyny. A zapłaciliśmy po to, żebyście wy nie musieli tu wchodzić. Cześć, z tej strony Paweł.
Patryk.
Proszę Państwa, jesteśmy w Trogirze, czyli mieście portowym położonym w środkowej Dalmacji. Jest to prawdopodobnie najlepiej zachowane miasto romańsko-gotyckie w środkowej Europie, a jego starówka została w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Dzisiaj pokażemy Wam, co tutaj zwiedzić w jeden dzień. Ruszamy!
To jest most, który łączy Nowe Miasto, czyli miasto, które jest tam, ze Starówką, która jest tutaj. Nas najbardziej interesuje dzisiaj Starówka, tak jak i większość turystów, którzy odwiedzają Trogir. Trogir to jest takie miasto odpowiednie na jednodniowe zwiedzanie, jednodniowy relaks w wąskich, średniowiecznych uliczkach, które zaraz zobaczycie. Czyli tym mostem przechodzimy do Starego Miasta. Tak wyglądają właśnie jeżowce. Możecie sobie teraz zobaczyć. W wodzie, w porcie przy Starym Mieście jest ich pełno. Moi drodzy, na Stare Miasto od strony lądowej prowadzi brama północna, inaczej zwana bramą lądową, Kopnena Vrata. Brama, która powstała w trzynastym wieku, a została przebudowana w wieku szesnastym. To, co charakterystyczne, to nad nią możemy zobaczyć figurę patrona Trogiru, Jana Orsiniego. Przekraczając próg Starówki w postaci bramy lądowej Kopnena Vrata, od razu jakbyśmy przenieśli się w czasie do odległej epoki. Starówka, Stare Miasto leży na wyspie połączonej z wyspą Ciovo mostkiem i krótszym mostkiem połączona jest z Chorwacją kontynentalną. Jest zwana Małą Wenecją. Moi drodzy, architektura, która powala. Jesteśmy przeniesieni w czasie do średniowiecza. Te budynki zdobione kolumnami, piękne balkony, naprawdę robią ogromne wrażenie. Czujemy się jak na planie jakiegoś filmu albo ewentualnie gry. Jaka jest, Patryk, gra taka mówiąca o tych czasach? Assassin's Creed. No na przykład można by rzeczywiście się wczuć w tamte lata.
Uliczki Starego Miasta, oprócz cienia tak potrzebnego, kryją również wiele restauracji, małych sklepików spożywczych, sklepików z upominkami, sklepików z ubraniami. Także wszystko tutaj w tych wąskich uliczkach możecie znaleźć. Moi drodzy, jeśli nawet pozornie zagubicie się na chwilę w tych wąskich uliczkach Małej Wenecji, to i tak prędzej czy później traficie na plac Jana Pawła drugiego, przy którym to znajduje się główny zabytek Trogiru, katedra Świętego Wawrzyńca. Jest ona tutaj w głębi. W niej znajduje się sarkofag i kaplica Jana Orsiniego, czyli patrona miasta, a kaplica Świętego Wawrzyńca została wybudowana, znaczy początek budowy był w dwunastym wieku, a została ukończona w wieku szesnastym. Stoi na miejscu wczesnochrześcijańskiego kościoła, który został zniszczony przez Arabów. Moi drodzy, z uwagi na to, że katedra była budowana przez czterysta lat, mamy tu prawdziwy miks stylów. Widać go idealnie po dzwonnicy, której podstawa jest romańska. Pierwsze piętro to wczesny gotyk, drugie piętro to późny gotyk, a trzecie piętro jest już renesansowe. Na placu Jana Pawła drugiego oprócz katedry Świętego Wawrzyńca znajduje się też budynek ratusza. Jest to budowla wzniesiona w czternastym wieku. Przypomina z wyglądu weneckie pałace i stąd właśnie przypuszczenia, że zaprojektował go ktoś, kto pobierał nauki w Wenecji. To, na co warto zwrócić uwagę na placu Jana Pawła drugiego, to też pałac Cipiko, zbudowany w stylu renesansowym w tysiąc czterysta pięćdziesiątym siódmym roku dla najzamożniejszej rodziny w ówczesnym Trogirze. Charakterystyczne dla tego budynku są piękne triforia, czyli trzyczęściowe okna z kamienną balustradą.
W południowej części pałacu znajdziemy loggię miejską, służącą dawniej jako sala sądowa i zaraz przy niej charakterystyczną wieżę zegarową służącą za pręgierz.
Naokoło wycieczki, przewodnicy. Jednym z lepszych przewodników jestem tu ja. Także słuchajcie tego, co mówię, a nie będziecie musieli słuchać tych dziwnojęzycznych e, innych ludzi. Idziemy, siedzimy sobie na środku. Nikt nie może podejść, bo zajęliśmy główny stół. No i sądzimy. Tutaj, gdzie my teraz siedzimy, dawniej siedzieli sędziowie, którzy wydawali wyroki.
Nikt z nas płacić nie lubi, ale wejście do katedry Świętego Wawrzyńca to po prostu obowiązek, nawet jeśli jak ja nie jesteś zbytnio kościółkowy. Ta przyjemność kosztuje pięć euro od głowy.
Moi drodzy, wejście do katedry zdobi portal z trzynastego wieku, wykonany przez lokalnego mistrza Radowana.
Portal przedstawia nie tylko wydarzenia z życia Jezusa Chrystusa, ale także życie normalnych ludzi. I co ciekawe, jest to pierwsze przedstawienie nagich osób w rzeźbach dalmackich. Wnętrze trójnawowej katedry niezmiennie zachwyca zwiedzających już od stuleci. Waszą uwagę przykuje bogato zdobiony ołtarz, znajdujący się w głównej nawie naprzeciwko wejścia. Na pewno zwrócicie też uwagę na piękne rzeźby, spoglądające z każdego kąta świątyni. Nawet z tego wspaniałego kasetonowego sklepienia. Polecam również patrzeć pod nogi, bo może się okazać, że właśnie stoisz na płycie nagrobnej, których w katedrze jest wiele. To również małe dzieła sztuki. Główną atrakcją katedry Świętego Wawrzyńca jest kaplica Jana Orsiniego, biskupa będącego patronem Trogiru. Zaprojektował ją sam Nicola Firentinac, czy jak wolicie Mikołaj z Florencji, wielki rzeźbiarz wenecki. Kaplica powstawała dwadzieścia dziewięć lat, od tysiąc czterysta sześćdziesiątego ósmego do tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego siódmego roku, ale efekt końcowy zapiera dech w piersiach.
Moi drodzy, niesamowity panuje tu klimat. Warto wejść, warto zobaczyć, warto zapłacić, bo wejście jest płatne pięć euro od osoby. Ale warto.
W katedrze warto zobaczyć jeszcze skarbiec, natomiast na trogirskim Starym Mieście jest kilka kościołów, które mogą Was zainteresować. Ja polecam koniecznie zobaczyć najstarszy kościół w mieście.
Moi drodzy, wchodząc w jedną z bocznych uliczek obok Loggi, mamy wejście do kościoła świętej Barbary, datowanego na dziewiąty dziesiąty wiek. Warto wejść do środka i zobaczyć pięknie zdobione kolumny. Moi drodzy, jako że w moich filmach podaję nie tylko suche fakty, ale dzielę się też z wami poradami, to moja rada jest taka, abyście nie parkowali samochodu na parkingu zaraz przy Starym Mieście, a w mapkę wrzucili sobie stację benzynową I N A i zaraz obok tej stacji I N A jest bezpłatny parking, gdzie śmiało zaparkujecie i później wzdłuż, wzdłuż portu przejdziecie sobie na Stare Miasto. Taki spacerek zajmie wam jakieś dziesięć minut, a będziecie bogatsi o piętnaście euraczy. I to tak minimum piętnaście euraczy, bo parking koło Iny jest darmowy, zaraz potem jest następny parking, gdzie cały dzień kosztuje piętnaście euro, a przy samym Starym Mieście, przy samym wjeździe jest kolejny parking, który już jest dużo droższy niż ten poprzedni. Także parkujemy przy stacji benzynowej I N A na darmowym parkingu.
Jeśli chodzi o restaurację, Trogir jest sporo tańszy niż na przykład pobliski Omisz, ale trzeba pamiętać, żeby szukać lokalu poza ścisłym centrum starówki. Nam się nie chciało i wyszło jak wyszło.
Powiem szczerze, szału nie ma. Restauracja Garden Calebotta. Nie polecam, niestety nie polecam, chociaż w Google ma opinię nie najgorsze, około cztery i pół. Natomiast my po pierwsze czekaliśmy długo na kelnera, zanim w ogóle nam przyniesie menu. No musiałem iść w końcu sam o nie poprosić. Potem czekaliśmy kolejne chyba piętnaście minut, aż łaskawie podejdzie i, i zbierze zamówienie. Od razu trzeba powiedzieć, że nie było za dużo ludzi, nie? Tam praktycznie nikogo nie było, także nie było tak, że mieli bardzo dużo pracy, bo to bym jeszcze zrozumiał. Po trzecie, miski, no znaczy po ludzku mówiąc dania bardzo małe, spaghetti bolognese, bo Patryk nie je wynalazków, to po prostu jak kot napłakał. Ja dostałem, zamówiłem fish plate, du-, dumnie brzmiący fish plate, na którym były trzy jakieś chude rybki i zimne ziemniaki z cebulą. Trzy, trzy, trzy były. Także no naprawdę średnio wypadła ta restauracja, może inne dania, może w inne dni, no nie wiem, ale podejrzewam, że wielkość tych dań jest uzależniona od tego, Co właściciel nakazał szefowi kuchni, no i tyle. Słabo, słabo to wypadło, nie najedliśmy się wcale. Co? No, także idziemy na kebab. Moi drodzy, tutaj obok mnie pałac Stafileo, wybudowany w piętnastym wieku. Charakteryzują go duże weneckie okna zdobione rzeźbionymi e, motywami roślinnymi. W tym momencie w takim pałacu Stafileo możecie się swobodnie przespać, bowiem są tutaj apartmani na wynajem, a na dole konoby, gdzie można smacznie zjeść.
Kolejne atrakcyjne punkty na mapie naszego zwiedzania znajdują się już za potężną szesnastowieczną bramą. Bramą południową, inaczej zwaną Bramą Morską. Wciąż możemy podziwiać masywne drewniane drzwi, które dawniej strzegły dostępu do miasta.
Opuszczamy Stare Miasto przez bramę morską, bramę południową. Jest ona wbudowana w trzynastowieczne, grube miejskie mury. I w tym momencie kierujemy się promenadą w kierunku twierdzy Kamerlengo. To, co możemy jeszcze o tej bramie powiedzieć, to obok niej tutaj znajduje się loggia. Jest ona po to, że podróżni i mieszkańcy miasta, którzy nie zdążyli przed zamknięciem bramy, mogli uzyskać właśnie w tej lodżi schronienie. Także brama morska za nami, a my idziemy promenadą wzdłuż do twierdzy Kamerlengo. Piękne palmy, piękne i drogie jachty, piękne dziewczyny. Czy drogie, czy tanie, to nie wiem, bo nie sprawdzałem. Ale właśnie tak, jak chcielibyśmy żyć, tak tutaj jest. Uwierzcie mi, każdemu z was powinno się spodobać promenada Starego Miasta Trogir. Polecam spacerek.
Właśnie jestem wewnątrz twierdzy Kamerlengo. Jest to twierdza znajdująca się zaraz przy promenadzie. Jest ona na zewnątrz trzynastowiecznych miejskich murów. Służyła również jak one jako umocnienie miasta, a także punkt obserwacyjny dla wojska. Przez pewien czas była to również siedziba gubernatora. Jesteśmy na górze twierdzy Kamerlengo, na murach. Jeszcze wejdziemy, prawdopodobnie można wejść na wieżę. Muszę powiedzieć, że tutaj w Trogirze non-stop co jakieś piętnaście dwadzieścia minut, a czasem częściej latają samoloty, dlatego że Trogir jest zaraz obok lotniska w Splicie, naprawdę bardzo blisko i bardzo nisko co chwilę latają tutaj samoloty. Także trochę przeszkadzają w nagrywaniu, bo jest hałas. Nie wiem, czy mógłbym mieszkać w Trogirze i słuchać tych samolotów nadlatujących co chwilę. Ale do rzeczy, bo nie o samolotach miałem mówić. Bilet do twierdzy Kamerlengo to pięć euro dla dorosłego i dwa i pół euro dla ucznia, czyli ja z Patrykiem zapłaciliśmy siedem i pół euro, a zapłaciliśmy po to, żebyście wy nie musieli tu wchodzić i płacić, bo tak szczerze mówiąc w środku tej twierdzy jest niewiele ciekawego, oprócz wejścia na wieżę i poobserwowania widoków, co zajmuje powiedzmy piętnaście minut. Nic więcej tu fajnego nie ma.
Chyba że chcecie się przebrać w takie coś i strzelić z łuku, proszę bardzo, koszt pięć euro. My wchodzimy na wieżę, aby z góry rzucić okiem na stare miasto.
By wejść na pierwsze piętro wieży, trzeba pokonać strome schody, ale to nie koniec, bo na tym pierwszym pięterku Patryk mi mówi, że są kolejne schody do pokonania. Strome? Nie. Ale nie są strome, to pół biedy. Idziemy na górę. Ze szczytu wieży faktycznie oddaję honor. Widok jest niesamowity. Piękny widok na stare i nowe miasto i na Adriatyk. Bardzo ładny widok. Te bilety, czy są warte wejścia na tą wieżę? Nie wiem, ale jeśli nie chcecie ich kupować, obejrzyjcie mój film i moje ujęcia z drona. Też będzie ładne.
Jak dobrze traficie, to z wieży możecie obejrzeć lokalne meczycho, a swoją drogą tam za bramką widać ostatni punkt dzisiejszej wycieczki, czyli wzniesioną w piętnastym wieku przez Wenecjan wieżę Świętego Marka. Kiedyś stanowiła element murów obronnych miasta i była połączona z twierdzą Kamerlengo.
Moi drodzy, ostatnią rzeczą, jaką chcieliśmy dzisiaj pokazać, to wieża Świętego Marka. Służyła również jako element murów obronnych miasta. W tym momencie wieża Świętego Marka nie jest połączona z twierdzą Kamerlengo, ale kiedyś był to spójny jeden element. W tym momencie między nimi wybudowano boisko. W sumie to genialny pomysł wybudować między tymi dwoma obiektami boisko. Tak czy inaczej, to też ostatni element dzisiejszego filmu, ostatnie miejsce, które chcieliśmy Wam pokazać. Trogir polecamy Wam na taki spacer dwugodzinny, bo tyle powinno zająć zwiedzanie Starego Miasta. Do tego doliczcie sobie jakiś smaczny obiadek. trzy cztery godziny pewnie po południu tutaj spędzicie. My polecamy zobaczyć Trogir. Jeśli jesteście w środkowej Dalmacji, grzechem by było tu nie przyjechać. Do następnego razu, do zobaczenia. Cześć!